Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na premierze zdrapki Jadę do Vegas. Dzisiaj premierka u mnie trochę później, bo miałam wyjazd pilny. Także wróciłam teraz do domu i od razu nagrywam. Mam 3 sztuki. Zdrapka wygląda identycznie jak była kiedyś Droga do Miliona. Oglądałam dzisiaj tylko jedną premierę i potem musiałam jechać, także nie oglądałam nic oprócz tej jednej. I akurat trafiłam na taką fajną premierkę <laughs> z plusem. Także mam nadzieję, że coś mi też tutaj się zwróci z tego 30 złotych. Tabela wygranych wygląda w ten sposób. Jeśli tu jeszcze się ostrość będzie chciała uprawić, o właśnie, od 10 do pół miliona, 20, 30, 50, 70 i tak dalej, i tak dalej. Szukamy dolara czarnego, a zielony dolarek mnoży razy 2. Ja mam numer 1, 11 i 25. No to zaczniemy sobie od tego numerka najniższego, czyli od jedynki. I szukamy dolarów. I jedziemy do Vegas. Dolarki, dolarki, sypcie się. A jest korona. Ananas. No, bardzo przyjemnie się drapie. Bardzo fajna warstwa. Gwiazda, cytryna, wiśnie. O, jest dolar w jedynce. Patrzcie. Czarny. Pojadę do Vegas. Biedronka. Kwiatek. Słoneczko, wisienki. Wisienki. Też powtarzają. Piłka, piłka, winogronko. Tylko dolara nie powtórzyli razy 2. To ciekawe. Dobrze, mamy dolarek, a pod dolarkiem mamy 10 zł zwrotu. Jakie kontrolne mamy na dychę? A, no, gdzie kolejne A? A, tu aż na górze. 3 razy A to 10 zł. Tak wygląda dolarek. Dobra, teraz jedenastka. Zdrapki szybkie, także dzisiaj premierki będą na szybko. Łap ostrość jedenastki. Tu Wam pokazuję, jest jedenastka. I tu szukamy tego samego. Jest śliwka, piłka, ananas, podkowa, róża, garnek, melon, korona, cytryna, Następnie mamy dzwonek, cytrynę, wiśnie, dzwonek, trefl, garnek, dzwonek, winogronko, karo, róża i serce. No to jedenastka jest pusta. I ostatnia z paczki i ostatnia na dziś, numer 25. No jak w jedynce była wygrana, no to ciekawe. Numer 25. Dolarki, sypcie się, bo za 10 zł to ja do Vegas nie wyjadę. Róża, podkowa, biedronka, korona, kawa, gwiazda, znowu podkowa, winogrono, gwiazda, garnek, biedronka, podkowa, trefl, dzwonek, kwiatek, garnek, drugi garnek i gwiazda, czyli ta 25 też pusta, ale nie jest tak najgorzej, bo nie wyszłam na zero. Jak najbardziej będzie się jeszcze w miksach pojawiała. Natomiast dzisiaj się za bardzo nie popisała. Kontrolne AY, czyli na 30 zł odzyskane 10. Ja Wam życzę dużo lepszych premier, wysokich wygranych i do usłyszenia, do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Pa!